Wielkie odkrycia geograficzne kojarzą się z garstką takich ludzi jak Vasco da Gama, Krzysztof Kolumb, Bartolomeo Diaz, Marco Polo. Ci ludzie pochodzący z Włoch, pochodzący z Hiszpanii, Portugalii, rozszerzyli granice Europy, co zostało dobitnie pokazane i udowodnione w traktacie z Tordesillas z 1494 roku, którym to Portugalia i Hiszpania dzieliły świat. Ta nieznośna kolonialna maniera została także pokazana przez Krzysztofa Kolumba, który w 1492 roku 12 października dotarł do Nowego Świata i z automatu przejął wyspę, na którą dotarł, określając ją jako San Salvador, bo rzeczywiście po 67 dniach rejsu załoga, w zasadzie międzynarodowy zespół, który na tych trzech statkach Pintanina i Santa Maria rozpoczął swój rejs na początku sierpnia 1492 roku, spowodował, że prawie że załoga była u progu buntu. Niemniej jednak Kolumb udowodnił, że można pokonać, jak się wydawało, nieprzekraczalny ocean i wydawało mu się i utrzymywał do końca życia i usiłował w trakcie swoich następnych trzech kolejnych wypraw udowodnić, że odkrył morską drogę do Cipango, czyli do Japonii, do Chin i Indii. I cała koncepcja wielkich wypraw geograficznych nie miałaby sensu, gdyby nie biografia Wenicjanina Marco Polo, który w XIII wieku wyprawił się drogą lądową do Chin. Jego opowieści ożywiały wyobraźnię o tym, że Chiny są krajem nieprawdopodobnie bogatym, gdzie PKB jest nieograniczenie, a złoto jest wszechobecne i tak dalej. I te opowieści ożywiały wyobraźnię Europejczyków, ożywiały ich ciekawość. Kolejnym takim czynnikiem, który przyspieszał wielkie odkrycia geograficzne, była polityka, upadek Konstantynopola w 1453 roku. Kolejne zjawisko, które ułatwiło odkrywcom ich pracę, to była akumulacja wiedzy. Szkoła nawigatorów w Portugalii, czy wreszcie astrolabium, czy wreszcie kompas, czy busola, lepsza sztuka kartograficzna, której szczytowym efektem było wydrukowanie w Norymberdze najstarszego globusa Martina Blenheima, który przedstawiał właśnie, czy który stanowi odzwierciedlenie ówczesnej wiedzy kartograficznej. Jak widzicie, ten globus przedstawia właśnie Afrykę, Europę, przedstawia Azję i przedstawia cały archipelag wysp na zachód od Azji, z Cipango na czele, czyli z Japonią. I link do tego globusa możecie znaleźć na dole. Jest to bardzo ciekawy przejaw i odzwierciedlenie ówczesnej wiedzy kartograficznej. Z kolei praktyka odkryć wprowadzała Europę w nową epokę. To był przeskok z feudalizmu do kapitalizmu, bo nagle ziemie, które kolonizowano, mnożyły się w sposób nieprawdopodobny. I oczywiście to przejście i spotkanie z nieznanym dla tych mieszkańców, dla rdzennych mieszkańców danych kontynentów, szczególnie dla Indian, był w zasadzie wyrokiem śmierci. Podarek w postaci chorób, których Europejczycy nie znali, a z którymi żyli i z którymi dzielili dzień, w zasadzie życie codzienne, spowodowało, że Indianie, którzy nie znali chorób, w zasadzie umierali dziesiątkami tysięcy i w zasadzie w ten sposób upadła w ciągu 20 lat w zasadzie rdzenna ludność obu Ameryk zmniejszyła się w każdym razie dramatycznie. No, z kolei Europejczycy byli zahartowani w kontakcie z drobnoustrojami. I długofalową konsekwencją upadku rdzennej ludności obu Ameryk był fakt, że tereny uprawne tych społeczności były zagarniane przez puszczę, co mogło przyczynić się do powstania nowej, małej epoki lodowcowej, która była charakterystyczna dla klimatu Europy w XVII wieku. Jak to było możliwe? No po prostu puszcza zagarniała tereny, które były byłymi polami i po prostu zaczęła się nadprodukcja tlenu w ramach fotosyntezy. W związku z tym zmniejszyła się ilość dwutlenku węgla w atmosferze i po prostu w ten sposób nastały warunki dogodne dla małej epoki lodowcowej, która była charakterystyczna dla XVII-wiecznej Europy. Więc to jest konsekwencja tego właśnie przetrzebienia ludności, rdzennej ludności Ameryki. Jeśli chodzi o tamtą epokę, no to kapitalizm zastąpił feudalizm. Oczywiście to zjawisko kształtowało się przez kolejne dziesiątki lat, niemniej jednak odkrycia geograficzne przyspieszyły ten przeskok. Kolejnym zjawiskiem, które było charakterystyczne dla tamtej epoki, poza wiedzą, jak kreślić mapy i poza wiedzą, jak uzyskać proch strzelniczy, który zapewnił panowanie nad obcą ludnością, nad rdzenną ludnością danych terytoriów. Sztuka nawigacyjna oczywiście się rozwinęła, ale też oznaczała szereg niebezpieczeństw. Takim przykładowym bohaterem, który nie skończył swojej wyprawy dookoła świata, jest Ferdynand Magellan. Jego wyprawę zakończyła w zasadzie garstka ludzi na okręcie Victoria, Trinidad, który popłynął w drugą stronę, nigdy nie dopłynął do Hiszpanii. Z kolei załoga Wiktorii wpłynęła na Ocean Spokojny, na Pacyfik i Magellan zginął na Filipinach z rąk tubylców, więc tutaj nie miał tego szczęścia, które miał Christopher Columbus, któremu z kolei sprzyjała koniunktura. Kolumbowi sprzyjała koniunktura w tym sensie, że prezentował swój plan pokonania Oceanu Atlantyckiego zarówno królowi Portugalii, jak i królowej Hiszpanii, Izabeli Kastylijskiej, królowej Kastylii i Aragonii, i która dała się namówić ambitnemu żeglarzowi do tego, żeby zrealizować ten plan, ponieważ na początku 1492 roku Hiszpania dokonała procesu rekonkwisty Półwyspu Iberyjskiego z rąk Maurów, przecież upadła Grenada. Upadek Grenady no, spowodował to, że nagle powstała cała masa bezrobotnych rycerzy, z którymi coś trzeba było zrobić. I nagle tutaj przychodzi żeglarz, który mówi, że na zachodzie jest ląd, że droga do Indii jest możliwa. No to Izabela Kastylijska słuchała. Poza tym Kolumbowi też sprzyjały okoliczności w stylu cała masa artefaktów wyrzucanych przez ocean na brzegi Europy, europejskie brzegi z motywami sztuki nieznanej Europejczykom. Łódki wypełnione ludźmi, którzy w dłubankach, powiedzmy z czasów neolitu, nagle znajdowali się na wybrzeżu portugalskim bądź hiszpańskim. To wszystko powodowało, że nabierano przekonania, że na zachodzie, że ocean nie kończy się jakoś otchłanią, gdzie statki spadają w czeluść, tylko drugą część oceanu wieńczy brzeg nieznanego lądu. I w tych okolicznościach przystąpiono do właśnie tej pamiętnej wyprawy z 1492 roku, która to skończyła się powodzeniem, z odkryciem właśnie lądów, nowych lądów, nowych wysp na Antylach Wielkich i Małych. Potem powrót triumfalny do Hiszpanii i dalsze trzy wyprawy Krzysztofa Kolumba, który okazał się dosyć kiepskim administratorem jako wiceadmirał, czy jako admirał oceanu. Okazał się kiepskim administratorem i generalnie zmarł w 1506 roku. Więc i w zasadzie w nędzy, bo za kiepskie administrowanie jeszcze został wtrącony do więzienia, więc jest taka biografia, bym powiedział, z kolcami. No ale niemniej jednak biografia człowieka ambitnego i chciwego, więc to był cały właśnie Krzysztof Kolumb, no bo Columbus Day dzisiaj dla Amerykanów to jest powiedzmy początek, raczej to jest świętowanie ich tego odkrycia, z kolei dla Indian jest to początek końca, w tym sensie, że właśnie choroby, wspomniane choroby właśnie dewastowały rdzenną ludność Ameryki. A potem Europejczycy przystąpili do eksploatacji bogactw Ameryki Środkowej, Południowej, niszcząc w zasadzie wszystkie możliwe, dostępne, całą rdzenną ludność Ameryki Południowej. Więc był to świat chciwców, był to świat ludzi, którzy byli pełni ambicji, którzy wyznaczali nowe szlaki, którzy poszerzyli stan posiadania Europy. Europa była na to gotowa, żeby podbijać nowe terytoria geograficzne. Ponieważ wcześniej, w czasach wikingów, oczywiście wikingowie świetnie się znali na nawigacji, ale nie wikingowie dopłynęli przecież do Grenlandii, tak? Słowo Grenlandia, Greenland to jest zielona ziemia, wymyślona przez Eryka Rudobrodego. To jednak wikingowie nie uczestniczyli w tym procesie jakby kolonizacji, czy może i mieli kolonie, ale które się nie utrzymały. Stary świat wzbogacił się o nowy świat. Więc to tak jest, taka jest scheda wielkich odkryć geograficznych. Do usłyszenia.